Co ty zrobiłaś? Powiedz mi, jak mnie nie było, powiedz mi, co ty teraz zrobiłaś?
No co mogłam zrobić, no?
No, ale wiesz, ile to kosztuje? Ty to kupiłaś?
Cześć wszystkim, właśnie dzisiaj będę, muszę być trochę cicho w sumie, bo będę robiła zemstę, pranka w sumie na Pawle. Długo wyczekiwany trochę filmik w sumie, mam nadzieję, że się tego nie spodziewa. Trochę mnie w sumie nauczył i to w sumie trochę mnie nauczył grać w Fortnite'a ostatnio w sumie i wiem mniej więcej na czym y, to polega. I trochę mnie poduczył, w sumie się go zapytałam, y, jak obsługiwać aparat, bo nie wiedziałam po prostu, <laughs> żeby zrobić po prostu zemstę i nie mieć jakichś tam potem problemów. Prank będzie polegał na tym, że kręcę go, że kupiłam za jego pieniądze prawie piętnaście tysięcy fałdolców, tam za to się skiny kupuje. Widziałam w sumie to na zagranicznym YouTubie. Poprosiłam kolegę, żeby mi przerobił screena w czasie, kiedy będziemy właśnie nagrywać filmik z Fortnite'a, bo na tym w sumie on będzie myślał, że to będzie zwykły filmik Fortnite'a. Kiedy on wyjdzie, to ja zamienię jakby ten obraz na tego screena i przyjdzie i nagle będzie z tysiąca piętnaście fałdolców i takie. Wow. Zobaczymy, jaką w sumie reakcję, jestem ciekawa i nie mogę się doczekać.
Dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale pięknym. Dzisiaj znowu odcinek oczywiście z siostrą.
Cześć!
Dzisiaj gramy mordy, no Fortnite'a, no nic innego, ale dzisiaj znowu uczymy siostrę grać w Fortnite'a tak jak ostatnio, ale muszę jeszcze ją troszkę poduczyć. Ogólnie poza odcinkiem już też ją uczyłem troszkę, że graliśmy na dwa kompy, ale to to jest mniejsza. Dzisiaj gramy Ola i masz się wykazać, pokazać. <coughs> Choroba jeszcze mnie trzyma, ale mam nadzieję, że wyzdrowieję. Pozdrawiam wszystkich chorych. Zobaczymy, jak Ola sobie da radę. Jeżeli chcecie następny odcinek, zostawcie tutaj tak sześć tysięcy łapek w górę i będę niesamowicie wdzięczny. A pamiętajcie mordy, jak, jak kanał wam się podoba, podobają wam się moje filmiki, bo staram się oczywiście przy nich, zostawcie subika oraz y, dzwoneczka i napiszcie w komentarzu, że to zrobiliście, a ja wam przypnę piękne, czerwone serduszko. I w sumie to tyle. Wbijajcie może jeszcze na Instagrama siostry i zaczynamy pierwszą gierkę. W sensie już będę uczył siostrę, no. No zaczynamy, zaczynamy, no. No i jak zwykle zapomniałem dopowiedzieć o jednej fajnej rzeczy, a mianowicie wpadajcie na mój kanał gamingowy, zostawcie tam suba, dzwoneczek oczywiście jest w opisie link oraz gdzieś tam w karcie oraz będzie oczywiście na końcu filmiku. Wpadajcie tam wszyscy, są tam filmiki prawie dzienne z Fortnite'a oraz robię tam streamy, także kumplu, wpadaj tam, zostaw tam suba, łapki oczywiście, może jakiegoś giveawaya strzelę na Wałdolce, na kanale gamingowym, także wpadajcie. Dobra, teraz zamieniliśmy się już miejscami i teraz Ola zawsze się ciebie pytam oczywiście, jak ci się podoba ten piękny skin motocyklistka.
No jest trochę, no jest trochę groźny, w ogóle jakieś skrzydła ma dziwne.
No właśnie fajne ma, drogie były, drogie, naprawdę.
Jest.
Drogie skrzydła, ale to wszystko dla moich widzów. I Ola z...
Dobra, poczekaj, masz coś, jest coś tutaj, tutaj do picia?
Ale teraz...
No, to znaczy, no pić mi się chce.
Kurna, przecież nagrywamy, Ola.
No sekunda, Jezu.
Ja pierdzielę. Co?
Szybko.
Zamieniamy. Ale się stresuję. Dobra.
Jeszcze byłem w kiblu. Kurde.
No to gramy.
Dobra, trzymaj Ola wodę. Twoja woda, którą chciałaś.
No, dzięki.
Mordy, zaczynamy już z giereczką. Dobra, widać. Zaczynamy już z giereczką, moi drodzy. Także Ola, pytałem się, jak ci, jak skin ci się podoba.
No, pytałeś się.
No dobra, ty... Ty czegoś nie robiłaś?
Ale co miałam robić?
No... Wiesz, co to w ogóle jest?
Ale co? O co ci chodzi?
No to są fałdolce, to.
No wiem, co to jest. Fałdol, są fałdolce.
<laughs> Ale kuźwa, czemu ja mam tego tak dużo?
Skąd mam wiedzieć?
Przecież...
Nie wiem, jaki ty masz ten...
Że miałem, nie wiem, ja miałem chyba z pięćset, ty.
No ja nie wiem, no.
Ty jakieś jaja robisz, nie? Nie masz mi powiedzieć, co ty zrobiłaś. Powiedz mi, jak mnie nie było, powiedz mi, co ty teraz zrobiłaś?
No a co mogłam zrobić, no?
No, ale wiesz, ile to kosztuje? Ty to kupiłaś? No kurde, nie rób sobie jaj, serio. Wiesz, ile to kosztuje? Co sobie nie wyobrażasz?
No, nie wiem, no. Tak chciałam w sumie...
Wiesz, ile to kosztuje? czternaście, piętnaście tysięcy fałdolców, ja miałem, nie wiem, z pięćset. O, nie wiem, nawet mniej może. Czemu ty mi kupiłaś tak tego dużo?
Wiesz, tak dla YouTube'a wszystko. Co nie?
Haha, śmieszki, heheszki. Kupiłaś mi fał fałdolce za... Ile to kosztuje, powiedz mi? Kupiłaś to.
Nie wiem, no kupiłam.
Wiesz, że tam jest moja karta podłączona do tego?
Mm.
Moje pieniądze. To weź mi oddaj teraz te pieniądze. Nie wiem, ile to kosztuje. Trzy stówy, pięć nawet stów, może sześć.
To nie jest aż tak źle.
No, bo ty sobie rzucasz pieniędzmi w tej we w te, nie? Może powiedz mi, czemu tu jest piętnaście tysięcy fałdolców teraz?
No.
Czy ty to kupiłaś, czy o co tutaj chodzi?
No, kupiłam.
Kupiłaś piętnaście, ale to mi oddasz. Jak mi oddasz, spoko, to ja się cieszę, ja mam swoje fałdolce, ja jestem w niebie, ale jak mi tego nie oddasz...
No jak mam ci oddać? Przecież tyle kasy nie mam przy sobie.
Czy ty wiesz, że...
No to będziesz miał na kupowanie, no.
Tu jest pono... A wiesz, że niedawno jeszcze, bo ja niedawno wyrobiłem sobie kartę, tu niedawno miałem kartę mamy podłączoną. Gdybyś ty to kupiła, to od mamy z karty by poszło, wiesz? pięćset złotych. Wiesz, że to jest? Chyba, nie wiem, no...
No, no wiem chyba, ile to jest pięćset złotych, no.
Boże... <coughs> Oddasz mi to.
Jak mam ci to oddać?
Dobra, po odcinku to ogarniemy, ja pierniczę.
Widzisz, taki jest, wiesz, konsekwencje nagrywania ze mną Fortnite.
pięćset złotych, to ci mogłem dać do ręki te pięćset złotych, a nie, że sobie na skinie to wydajesz. Teraz sobie nagrywasz ze mną filmy, zobaczymy.
No dobra. No.
Klikaj, graj.
No tak serio. To jest prank.
Klikaj, graj. Nie.
No. To jest screen.
Co? Ale przecież ty nie umiesz takich rzeczy robić.
Poprosiłam kogoś i mi zrobił.
Ta, poprosiłeś. A skąd ty wiesz w ogóle, co to są fałdolce?
No przecież graliśmy, nie? No to też tam gadałeś czasami, nie?
Ale, ale wiesz, jak ja się zesrałem, wiesz, jak mi jest ciepło, to jest dotknij mojego policzka, nie? Albo mojego czoła. Ja się tak zesrałem, to jest... I czekaj, weź mi to, wy, wywal mi już.
A co tam się...
Dobra, to się wytnie. Wywal mi już tego screena. Ja, no tysiąc... Jezus, jaka... Wiesz, że to ka kasy kosztuje? Czekaj. czterysta złotych!
I kup.
Ja...
Zemsta jest słodka. To jest zemsta...
Ale ja, skąd ty w ogóle wiesz, co, co to są fałdolce i jak ty zrobić...
Yy...
I ty nie mów mi, bo ja nic nie, nie było na moim pulpicie żadnego, żadnego obrazka, nie? Nie było żadnego obrazka na moim pulpicie.
Jak obrazka.
No to, to co mi zgrałaś właśnie, to co to jest.
No tego nie było.
Aha, czyli ty sobie jeszcze to zgrałaś na kartę.
No trzeba mieć, wiesz.
Ja chyba z tobą za mało przebywam, że ty wiesz, co to jest, jak to się robi. Co to są fałdolce?
Miałam pomoc, miałam pomoc, więc...
Co to są fałdolce? Ja pierdzielę, gdybyś ty mi to kupiła, nie? Ja to jeszcze miałem niedawno, mamy kartę, ja... O Boże święty. Dobra, może nie po...
Ze mną, z siostrą się nie zadziera.
Mi pranka zrobiłaś pierwszy raz, nie?
<laughs> No. Widziałam na zagranicznym YouTube takie coś i stwierdziłam, że jak będziemy nagrywać, to sobie to zrobię.
Ja nie mogę. Ale ja się normalnie zsikałem teraz, serio. piętnaście to jest tyle kasy, to jest czterysta albo pięć nawet. Dobra, a to co, to otwierasz jakiś swój kanał, czy ty nagrywasz na mnie pranka?
To będzie bitwa pranków teraz.
Ale to na swój kanał wrzucasz?
Nie no, twój. Ty wrzucisz.
Aha, czyli darmowy odcinek mi dajesz.
No tak jakby. Prank na palionie. Co ty robisz?
Dziękuję.
Jesteś głupi.
pięćdziesiąt groszy dla ciebie.
pięćdziesiąt groszy mi dał. Nie ma ostrości w sumie, więc...
Ale jest naprawdę... Jezu, mam nagrywać, a ty mi... <coughs> Już nie wiem, nie...
Ja, jaki hojny brat, pięćdziesiąt groszy mi dał.
Żeby było śmieszne. Ja już naprawdę nie wiem, co ja mam się spodziewać teraz po tobie, co ty mi zrobisz, nie?
No.
Jeszcze za niedługo, nie wiem, te, te popularne challenge, co tam teraz się robi, że spędzasz noc u kogoś albo coś, nie? Mi kuźwa zaraz będziesz ten, wodę na łeb wylewała w nocy.
Nie wiem, nie wiem.
A skąd?
Pamiętasz, pamiętasz jak cię się pytałam, jak się obsługuje aparat? Tak po prostu?
No ale się, ale właśnie ja chciałem się, ty tylko przyjesz ten. Yy, nauczyłem się tylko, jak włączać ten aparat. A nie jak nagrywać.
No ale przecież wiem, jak wcisnąć guzik. Yy...
Ja sobie zaraz zobaczę ten filmik, nie? Ja będę miał bekę, ale... Albo napiszcie mi teraz, tak już ogólnie, już poza tym prank, ale no Jezus, ja...
O Boże, jak mi jest ciepło, jestem czerwony?
Troszeczkę w sumie.
Ja pierdzielę. A w nas, jeżeli chcecie następny odcinek, gdzie uczę siostrę, to dajcie znać w komentarzu. No, powiem ci, że gratuluję.
Zaskoczyłam.
Gratuluję ci pranka. Dobra mordy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, jeżeli chcecie odcinek, gdzie uczę siostrę, bądź siostra mi każe grać w Fortnite, znaczy w sensie, sio- mogę, mam teraz taki pomysł na filmik, że siostra mi mówi, jak grać w Fortnite'a, to też może być śmieszne. Także dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, moi drodzy, ja jestem teraz zestresowany trochę, ale tak, tak troszkę tylko.
Podniosłam ciśnienie.
Eee, no, troszkę się czerwony zrobiłem, ale nieważne. Zostawcie łapkę, suba na kanale z dzwonkiem i to tyle. Wpadajcie na Instagrama siostry i kumple, jeżeli chcecie teraz pranka na siostrę i zrobić takiego pranka, że naprawdę. I to w nocy, nie wiem, mogę ci nawet jakiś kurde ketchup na włosy dać. Przez szkołę, jak będzie szkoła nawet, to będzie jeszcze większa beka. No także no, powodzenia ci życzę, jak mi zrobisz taki pranka. Może to nie jest żaden, że aż mnie to tak zabolało, ale zestresowałem się i to mi wystarczy do tego, żeby się zemścić na tobie jeszcze bardziej. Chociaż zrobiłem ci dużo pranków, ale dobra, kumple. Pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górę. Trzymajcie się w sumie i dzięki jeszcze raz za oglądanie. Jeszcze w ogóle, a, zapomniałem ci powiedzieć, po co ci kurde była ta woda?
No żeby to zmienić.
Aha, no w sumie ta.
Ten screen na tą grę. W sensie z gry na screen.
Ja pierniczę, ale to było...
A tak serio też mi się chciało pić w sumie, więc...
Siostra, ty masz dwieście I Q, nie? Ja myślałem, że ty, jak widzowie pisali, że masz dwa I Q pod tymi filmami z Fortnite'a, to nagle myślę, że widzowie napiszecie, że ma milion, ale dobra, ale nie.
Ale w ogóle, jak można stwierdzić, że jestem jakaś głupia po tym jak gram w Fortnite'a w ogóle?
Ja nie wiedziałem, czy ty wiesz, co to screen.
Serio.
Aha. Ale dobra, kumple.
To ty mnie w ogóle nie znasz.
Koniec przedłużania, widzimy się w następnych filmach i to tyle, kumple.
No i cześć.
Pożegna się, bo to twój film w sumie.